Witajcie. Unia Europejska bierze się za pojazdy napędzane paliwami kopalnymi. Nowe samochody zarejestrowane po dwa tysiące trzydziestym piątym roku nie będą mogły emitować gazów cieplarnianych ani innych szkodliwych substancji. Motoryzacja będzie zmuszona przestawić się albo na prąd, albo na wodór. Dotyczy to również pojazdów ciężarowych. Czy ciężki transport drogowy napędzany elektrycznością jest możliwy? Zapraszam na cpluse. Jedziemy z tematem. Ekologiczna zmiana zatacza coraz szersze kręgi, a strategia klimatyczna Unii Europejskiej staje się coraz bardziej konkretna. Nie wystarczy już ograniczenie emisji. Potrzebne jest zredukowanie jej do zera. Komisja Europejska w sierpniu tego roku przyjęła pakiet propozycji legislacyjnych, które mają dostosować politykę unijną do zadań związanych z zatrzymaniem postępującego efektu cieplarnianego. Funkcjonowanie globalnej gospodarki emituje niewyobrażalne wręcz ilości gazów cieplarnianych. Unia Europejska, pomimo rosnącego wykorzystania odnawialnych źródeł energii, nie jest tu wyjątkiem. Natomiast transport odpowiada za dwanaście procent emisji C O dwa do atmosfery w całej Unii. Nie dziwi zatem, że zmiany legislacyjne dotyczą również naszej branży. Pakiet przepisów nazywany jest fit for fifty-five, a jego celem ma być obniżenie emisji gazów cieplarnianych netto o pięćdziesiąt pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku w stosunku do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Obniżenie emisji w tej dekadzie to ponoć warunek konieczny, by Europa stała się neutralna dla klimatu i skutecznie wprowadziła założenia Europejskiego Zielonego Ładu. Zdaniem polityków i ekspertów unijnych wszystkie te cele nie będą możliwe do osiągnięcia, jeśli motoryzacja i transport będą nadal napędzane paliwami kopalnymi. Wszystko to poprzedzą, a jednocześnie przyspieszą jeszcze bardziej restrykcyjne normy emisji C O dwa. Obecnie systemy uzdatniania spalin w pojazdach silnikowych są niezwykle zaawansowane i redukują jednocześnie wytwarzanie tlenków azotu oraz cząstek stałych. Mają wpływ też na C O dwa i ogólnie spełniają swoje zadanie. I z generacji na generację robią to coraz lepiej, przymuszane oczywiście normą euro. To jednak nie wystarczy w obliczu fit for fifty-five, bo do dwa tysiące trzydziestego roku ich efektywność musi być zwiększona jeszcze o pięćdziesiąt pięć procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. Brzmi jak coś mało realnego do realizacji w przeciągu najbliższych dziewięciu lat, bo już teraz normy są niezwykle restrykcyjne. Stąd przekonanie, że te normy mają jedynie przyspieszyć coś, co i tak jest nieuniknione w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, czyli całkowitą rezygnację z produkcji pojazdów spalinowych. Czasu wcale nie jest tak dużo, bo to raptem czternaście lat, w trakcie których muszą rozwinąć się technologie napędów elektrycznych, magazynowania energii oraz cała infrastruktura, która umożliwi szybkie i niezawodne ładowanie pojazdów ciężarowych w trasie. Przepisy nakładają wymóg na państwa członkowskie, by te tworzyły sieć punktów ładowania i tankowania wodorem proporcjonalnie do sprzedaży samochodów opartych o technologie bezemisyjne.
Natomiast na głównych autostradach takie punkty mają być instalowane co sześćdziesiąt kilometrów w przypadku ładowania oraz co sto pięćdziesiąt kilometrów w przypadku tankowania wodoru. Infrastruktura to duże wyzwanie, bo nawet obecnie zyskująca dużą popularność technologia L N G nie jest zabezpieczona odpowiednią ilością stacji, gdzie można byłoby uzupełnić bak. Tak jest na przykład w Polsce. To powoli się zmienia, ale na tyle powoli, że perspektywa czternastu lat na stworzenie gęstej sieci punktów ładowania elektryczności czy wodoru w naszym kraju wydaje się delikatnie mówiąc wątpliwa. Okej, za czternaście lat wszystkie nowe ciężarówki w Europie napędzane będą elektrycznością lub wodorem. Pojawiają się zatem pytania, na jakim etapie obecnie jest technologia i czy będzie możliwe, by na przykład prąd mógł w pełni zasilać transport ciężki? Szczerze mówiąc, nie da się na to jednoznacznie odpowiedzieć. Są już elektryczne ciężarówki. Niedawno Volvo prezentowało swoje modele F E zasilane wyłącznie prądem. Elektryczne pojazdy ma też na przykład Scania. Te ciężarówki są już operacyjne i przewoźnicy mogą je zamówić, choć, o ile mi wiadomo, w ograniczonych ilościach. Swoje prototypy ma też na przykład słynna Tesla. Wszystkie elektryczne ciężarówki mają jednak jeden podstawowy problem. Ich osiągi nie zachwycają, a na pewno nie przystają do realiów międzynarodowego transportu towarów. Mają niewielki zasięg. Gdzieś pomiędzy sto a dwieście kilometrów. Do tego ich ładowność może nie rozwalać na łopatki. Ciężarówka Scanii udźwignie maksymalnie dziesięć ton. Do tego ładowanie trwa bardzo długo. Nawet z najlepszą ładowarką to około dwie godziny. Standardowo może to trwać nawet pół doby. Elektryczne ciężarówki są zatem raczej dostosowane do dystrybucji czy usług komunalnych. Nie nadają się bowiem do transportu długodystansowego. Technologia jednak rozwija się na tyle szybko, że za te czternaście lat producenci najprawdopodobniej sprostają wymaganiom transportu międzynarodowego. Nie da się jednak ukryć, że ciężkie czasy czekają przewoźników, którzy będą zmuszeni do kosztownej elektryfikacji swojego taboru. Walka o klimat będzie niewątpliwie dla transportu bardzo ciężka i niezwykle kosztowna. Elektryczne czy wodorowe pojazdy ciężarowe to nadal pieśń przyszłości, a o klimat można walczyć już teraz za pomocą obecnie dostępnych technologii. Nadchodzi bowiem epoka biopaliw. Dobrym przykładem jest tu biometan, który można tankować do pojazdów zasilanych L N G. Nasz tabor pojazdów napędzanych gazem będzie mógł dostać do baków jego jeszcze bardziej ekologiczną wersję pozyskiwaną z roślin. To oznacza kolejne tony niewyemitowanego dwutlenku węgla.
Jak zauważa Komisja Europejska, do celów emisyjnych trzeba dochodzić stopniowo, a jednym z pośrednich etapów jest właśnie technologia gazowa. Tutaj nadal brakuje infrastruktury, co zniechęca wiele firm transportowych do inwestowania w gazowe technologie. Okej, to wszystko. Co sądzicie o elektrycznej przyszłości naszej branży? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!